Ogromne obszary sosnowych lasów są zagrożone uśmierceniem przez szkodnika.
Jak to jest tak zwana choinka właśnie?
Trzymaj.
<laughs>
Tak, tak zwana choinka.
O.
Ładnie to pan
Równo.
Czyli może pan się wierzą, biorą taką informację, że nie wiem, była połać lasu i wyrżnięte do gołej ziemi, bo tak jak pan mówi,
Zrobimy sobie z Piotrkiem i Jarem.
Dobra, tylko ja muszę te kije komuś.
jest zagrożenie szkodnikiem, jest zagrożenie suchą, a po trzecie jest planowe wycinanie.
Naga najbardziej.
Tak, tak ja to rozumiem.
Jest, jest potrzeba.
Tak, tak.
Słuchajcie, my, Polska stała się, jeżeli w dziedzinie produkcji mebli, potęgą. I teraz musimy wziąć pod uwagę, że dla wielu konkurentów jest korzystne atakowanie polskich leśników, żeby wyeliminować dostawki surowca do przemysłu rodzimego.
No tak, no
Musimy to wiedzieć. Musimy to wiedzieć.
Tak.
oczywiście, dobra, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję panu bardzo.
Ale odtwarzanie nowych drzew, lasów jest przecież bardzo potrzebne,
No ale pan to powiedział właśnie, że
bo na przykład teraz się tnie drzewa na potęgę i wywozi za granicę, tak jak przed wojną, bo nie ma już tutaj przemysłu normalnego, tylko się...
Jak to nie ma? Polska jest potęgą w dziedzinie przemysłu drzewnego.
A jakiego przemysłu?
Drzewnego. Czwarte miejsce w... Przemysł meblarski zajmuje czwarte miejsce pod względem...
Ale jakie meble robią?
Proszę pana, to się pan dowie, to się pan...
No jakie meble?
Jakie robią?
Wchodzi pan do sklepu meblowego i pan ma meble z paździerzy przeważnie wszystko.
Proszę pana, Polska zatrudnia...
Niewiele jest. Wie pan, bo ja na przykład znałem człowieka, który produkował meble dla bogatych ludzi w Austrii na zachodzie i on opowiadał, jakie meble oni tam kupują, nie kupują tej paździerzy.
Proszę pana, jeżeli czwarte miejsce Polska zajmuje pod względem eksportu, to o czym pan mówi?
A takie meble, o których my mówimy, to wie pan, to są meble na zachodzie na pięć sześć lat i wymieniają na nowe.
No dobrze, i, i znowu kupią.
No.
No. Dzięki temu po, ludzie mają zatrudnienie.
A mam pytanie, bo mnie to interesowało, bo jedynej partii, jakiej należałem, to ochrony przyrody, innej nie, nigdy.
Tak.
Jak jest na przykład teraz z, z zalesieniem? Ile mamy procent?
trzydzieści procent jest już.
Cały czas się utrzymuje?
Jak to cały czas? Cały czas przybywa. Niedługo, nie do, niedawno mieliśmy dwadzieścia siedem.
Ale, ale gdzie przybywa? Bo ja nie widziałem miejsc, żeby sadzili, ale za to widziałem, jak wycinają.
Proszę pana, teraz panu powiem tak. W Polsce przybywa lasów pod względem powierzchni. Doszliśmy od dwudziestu procent po wojnie do trzydziestu procent. To jest ogromny wysiłek. Przybywa pod względem wieku,
Ja bym się z panem chciał zgodzić, ale ja tego nie zaobserwowałem.
Dobrze, przybywa pod względem wieku.
Ja za, za czasów tamtych,
Pozwól, niech pan skończy.
Ale mamy
za
Sierżancie,
fachowca.
tamtych czasów, to ja chodzi, jeździłem na sadzenie drzew, a teraz nie widzę takich rzeczy.
pozwólcie, żeby pan skończył. Przeszkadzasz człowiekowi skończyć frazę. Dobra, przybywa pod względem wieku, pod względem obszaru i...
wieku pod, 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 pod względem yy, zasobności, to znaczy ilości drewna w lesie.
Mhm.
Czyli robi się grubsze, grubsze, grubsze.
Ilości drewna w lesie. Tak, bo jeżeli gdyby, nie, gdyby na przykład posadzenie,
Czyli Polska zwiększa y, y, ilość dwutlenku węgla, które wiąże w sposób stały.
Polska, Polska, lasy przyczyniają się do...
Można to tak powiedzieć.
Rozwiązania dwutlenku węgla, skoro przybywają na masie.
Tak, tak. Więc bo wyjaśnię.
A o ile procent przybyły na masie w ciągu tych pięćdziesięciu kilku lat?
Yy, trudno mi odpowiedzieć. Natomiast tylko chcę zwrócić uwagę, że jeżeli usunie się stary drzewostan, na to miejsce posadzi się nowy, to jeżeli mówimy o tym, że przybywa w Polsce masy drzew w lasach, to znaczy, że jest bardzo dobrze prowadzona gospodarka, bo powierzchniowo to się może zgadzać. Natomiast w Polsce jest zasada, że nie przekracza się połowy rocznego przyrostu masy drzewnej, to co się wycina w lasach. Dlatego ciągle we wszystkich tych parametrach, wszystkie te parametry się powiększają.
Są na plusie jakby, tak?
Jeszcze raz, jeszcze raz mówię, powierzchniowo, pod względem zasobności, czyli ilości drewna w lesie, średniego wieku drzewostanu.
Jasne.
To są te kryteria, które pokazują, że ta gospodarka jest dobrze prowadzona.
Oprócz tych przypadków, w których pan mówił, że tam wchodzi choroba i tak dalej, no wtedy trzeba usunąć większy obszar, powiedzmy.
Słuchajcie, najgorsze to jest to, że w tej chwili w Puszczy Białowieskiej stoi masa drzew martwych, a mieszkańcy puszczy muszą sprowadzać drewno na opał, bo ekolodzy zablokowali możliwość usuwania martwych drzew.
No tak. Które są roz, rozsadnikiem tych chorób.
Znaczy one już nie są rozsadnikiem, już nie są, bo to są martwe.
Nie? Już, już nie są, tak? Bo są martwe, tak? Aha.
Natomiast powodują, że na tych terenach, kiedy opadły igły z tych świerków i, i przedarło się do dna lasu światło, tam się rozprzestrzenił trzcinnik i paprocie. I teraz marzenie o tym, że na tym miejscu powstaną dęby, skąd mają dęby powstać? Skąd mają powstać klony? Gdyby pozostawiono leśnikom, to by na tych terenach odbudowano strukturę, bo świerki powstały na terenach zrębowych prowadzonych przez Niemców, wybrane jako tam, gdzie były dęby, klony, różne inne lipy.
Mhm.
Oni wybrali wtedy według koncepcji las fabryko drewna, że świerk będzie najkorzystniejszy i posadzili. Leśnicy zaczęli odtwarzać strukturę lasów naturalnych, taka jaka była wcześniej.
Czyli mieszanych trochę jakby trochę.
Tak, wprowadzać to różne gatunki. Odbywało się to na zasadzie gniazdowych takich, że to gniazda miały się w pewnym czasie, w ciągu stu lat by się połączyły.
No tak. Mhm. Połączyć jakby, właśnie.
Zablokowane jest wszystko. To jest zasługa tych, którzy krzyczą, że działają dla dobra puszczy.
Nie, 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 to jest zasługa tych decydentów, którzy się ich posłuchali. Bo decyzję podjęli nie ekolodzy, tylko urzędnicy, którzy się ekologów posłuchali.
To znaczy, to znaczy Unia Europejska to wymogła.
No właśnie, czyli to nie ekolodzy, tylko ekolodzy się
O.
Unia Europejska by to wymogła.
pojawili jako, jako jakiś dodatek, natomiast ktoś za tym stał.
Idziemy.
Jasne, dobrze.
Tak, tak, tak.
Dziękujemy bardzo.
Idziemy.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Miłego dnia życzymy. Zdrowia i dalszej walki o Polskę. Leśnicy, trzymajcie.
Stawiamy na las. Stawiamy na las.
Był las, nie było nas. Tak jest.
To w końcu poszli bez nas chyba.
No chyba tak, musimy ich ścigać.
Gaduły.
Nie, no tutaj są. Jesteśmy w Oświęcimiu. Była ciekawa pogadanka o lesie, o drzewach. Mam nadzieję, że jest to prawdą. Co leśniczy mówi.
No i co? No to dzwoń do tego swojego kaktusika.
Nie no, to czekam aż wiesz, na się na to teraz.
Może tam gdzieś jest.
Tak? A gdzie jest Nabil? A jest.
Tu jest.
Kaktusika.
Także dużą troskę przyjmujemy, przyjmuję do tego, co jest naturą.
Daj mi klucze, sobie wezmę łapka wina.
E,
To dwie żeś załadował.
tak, jedna nagrywa, bo tu może być tak zrobione, że będą zakłócali internet.
I bardzo dobrze. No tak. Albo przeciążenie nastąpi lub jakieś jeszcze inne cholerstwo.
No to mówię, prze, przedłuż, no, no nie wiem, coś tam wymyślę.
No różnie może być, jasne.
I wtedy będzie można, będzie, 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 będzie.
Chcecie panowie? Naklejkę?
Mhm, dzięki.
Proszę bardzo.
O, dzięki.
A witam!
O.
Hej, hej, hej.
Naklejeczka, taka naklejka.
Chcesz naklejeczkę? Zobacz, taka ładna.
Taka naklejka.
To jeszcze jedno. Podam dalej.
Proszę, proszę, bo to, to dokładnie o to chodzi, żeby szło jak najdalej i żeby
czternasty.
Dziękuję.
ludzie znali, kojarzyli datę, bo jest ważna, a nikt o niej w zasadzie nie wie.
Trzeba tą datę pamiętać. Jest to data, dzień, w którym pierwszych więźniów przywieźli do Auschwitz.
Jasne. Dziękujemy bardzo. Pierwszym transportem jakby, tak?
Transportem, tak.
Tu nie stoimy gdzieś na środku przypadkiem?
No przypadkiem stoimy, stoimy na środku.
Nie, na wyjeździe, na wyjeździe.
Ale to już rusza, czy jeszcze nie ruszamy?
Nie mam pojęcia, jak to wygląda na obecną chwilę.
No może yy, ciekawe, czy będzie yy, Aleksander. Nie wiadomo. Nie wiadomo, czy będzie.
Aleksander
Nic nie wiem.
No.
Jabłonowski czy Aleksander?
Nie wiem.
No Aleksander, czy będzie.
Mhm.
Bo widzę, jest jego współpracownik,
Mów, mów normalnie, nie po, nie po niku.
A, już, już idą.
bo to jest tajne, tajne, tajne łamane przez poufne, żeby...
Po niku to nie wiadomo, o co chodzi.
O, jest nasz.
Otworzyć państwowi, nie? Witam na przepraszam cię za wszystko, ale wiesz, e, dziękuję, dziękuję. Przepraszam, ale wiesz, próbuję ogarnąć. A tu jest taki dzieciak, e, Marysia, on coś prosił ten, a to ty już ma, tak, dobrze, dobrze, dobrze. Jakbyś tam ktoś stanął albo za ciebie, albo z kim, dalej jakbyśmy stanęli, albo tu, o, postaw się już. O kurczę. Dobra, jak będą jechać, to weźmiemy, dobra? Na razie pomóż.
Można wstać.
Na razie pomóż. No, tak? Jest. A to ale widzisz, jak tu jedzie, to też.
Jesteśmy, proszę obserwować.
Może to tylko ja. Nie, to to my sobie masz przygotowaną nie, tutaj jakbyśmy nagrali, teraz jakbyś puścił. czternastego czy masz podbity ten razem? czternastego czerwca Smoła. czternastego czerwca Smoła, tak. Tak, jest babka Czujnego i, i, i w realu to wszystko. Smoła, czternastego czerwca.
Witam, witam.
Witaj, witaj, witaj serdecznie.
Witam.
Smoła, czternastego czerwca.
Smoła, czternastego czerwca.
E, niżej. Auschwitz jest, jest, no tak to, puść. Tak, to jest to, to jest to, tylko że na początku jest cicho, bo jest ten y, szum y, tych. Dokładnie to jest to, dokładnie to jest to. Czekaj, poczekaj. A troszkę jakby ten, ale mi się wydaje, że to jest to. Tak. O, tak to jest to, to jest ten kawałek, tak. Dokładnie to jest ten. To jest ten kawałek. No to jak ten, nie wiem jak. O, idą chyba już. Tak? Tak, są. O, ej, idą! Puść, puść, puść. Wychodzą z tego, wychodzą. Ula! Ula! Wychodzą!
Proszę?
Zabieranie
No już proszę, no proszę, no co, no co? Proszę powiedzieć.
Pociąg stanął na dnie, piekło rozwarło się, w górze napis Arbeit macht frei! Wściekłe psy szczerzą kły, rżnie orkiestra na trzy, skrzypek tango milonga graj! W czas selekcji U S rządzi diabeł z S S. Umrzesz ty, a ty będziesz żyć! W głowie tłucze się myśl, to już koniec, to dziś. Bo
Drzewo na reklamę.
Teraz, teraz nie, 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 nie puści, nie puści. To nie puści bez internetu. Bez internetu nie puści. Dobra, to jeszcze raz.
Zaraz zbudzę się, zniknie czarne.
Może cofnął jeszcze raz. Cofnij. No przyjdzie prawo tutaj, tak?
Mamy przerwę techniczną,
No to to ten.
ale na pewno sobie z tym poradzimy.
Miejmy nadzieję, że nie będzie koniec. No pudełko miał to. No musi, może? Musi.
Pociąg stanął na dnie, piekło rozwarło się, w górze napis Arbeit macht frei! Wściekłe psy szczerzą kły, rżnie orkiestra na trzy, skrzypek tango milonga graj! W czas selekcji U S rządzi diabeł z S S. Umrzesz ty, a ty będziesz żyć! W głowie tłucze się myśl, to już koniec, to dziś. Boże ratuj, pozwól mi być.
Pomyślałam chyba śnie, zaraz zbudzę się, zniknie czarny, gęsty dym, trupie czaszki się rozwieją z nim.
Pomyślałem śnie, zaraz zbudzę się, trupie czaszki się rozwieją z nim.
Przyjdą dobre dni, nas nie będzie w nich.
Przyjdą dobre dni, nas nie będzie w nich.
Czy usłyszysz ofiar głos? Niemcy ludziom zgotowali ten los.
Niemcy ludziom zgotowali ten los. Niemcy ludziom zgotowali ten los.
Niemcy ludziom zgotowali ten los.
Dzień za dniem tutaj trwam, numer mam, wybór znam, skok na druty lepszy niż gaz. Trudno spać, gdy we śnie cyklon besnuje się, na bezdechu zaklinam czas. Herrenvolk skrzypi but, oczy zimne jak lód, w dłoni pejcz, co skórę tnie. Boję się, spuszczam wzrok, a on z bliska o krok patrzy, jakby nie widział mnie.
Musimy opuścić teren, jest prywatny. Musimy opuścić teren prywatny.
Pomyślałam chyba śnie,
Pomyślałem śnie,
Nie powiedziała, kurwa, jak ja mówię, kurwa,
zaraz zbudzę się, zniknie czarny,
zaraz zbudzę się,
taka ludzie.
gęsty dym.
To jest, to jest,
trupie czaszki się rozwieją.
Trupie czaszki się
Właściciele tego terenu protestują
to jest tutaj.
przyjdą dobre,
przed tym. Ich nie interesuje,
Przyjdą dobre dni,
nas nie będzie.
ich nie interesuje historia,
nas nie będzie w nich.
Czy usłyszysz ofiar głos?
tylko interesuje ich biznes, biznes.
Niemcy ludziom zgotowali ten los. Niemcy ludziom zgotowali ten los.
Brud i głód, czyli chłód, szczęścia łód, może cud, że przeżyłem, powracam tu. Z roku na rok nas mniej, pod tą ścianą, a w niej drzemie koszmar z mojego snu. Słyszę znów syren ryk, dzieci płacz, matek krzyk, czarna noc spać, serce mi lwie.
Ja, ja już powiedziałem, ja już byłem w tym czymś dwa lata temu.
Płonie w piecach nasz los, botów stos, włosów stos i ten głos, co ocalił mnie.
Zrobiła policję, zabrała mi, rozumiesz, ten wariat. No to wszystko ich. Kurwa.
Powtarzałam chyba śnie, zaraz zbudzę się, zniknie czarny, gęsty dym.
Powtarzałem śnie, zaraz zbudzę się, gęsty dym, trupie czaszki się rozwieją z nim.
Trupie czaszki się rozwieją z nim. Przyjdą dobre dni, nas nie będzie już w nich.
Przyjdą dobre dni, nas nie będzie w nich.
Czy usłyszysz ofiar głos? Niemcy ludziom zgotowali ten los. Czy usłyszysz ofiar głos?
Może jeszcze raz, nie? Można jeszcze raz, czy nie, jak uważacie?
Można.
Pierdolę. Ale wiesz, rozmawiałem z
No.
Pociąg stanął na dnie, piekło rozwarło się, w górze napis Arbeit macht frei! Wściekłe psy szczerzą kły, rżni orkiestra na trzy, skrzypek tango milonga graj! W czas selekcji i łez rządzi diabeł z S S. Umrzesz ty, a ty będziesz żyć! W głowie tłucze się myśl, to już koniec, to dziś. Boże ratuj, pozwól mi być.
Pomyślałam chyba śnie, zaraz zbudzę się, zniknie czarny, gęsty dym, trupie czaszki się rozwieją z nim.
Pomyślałem śnie, zaraz zbudzę się. Trupie czaszki się rozwieją.
Przyjdą dobre dni, nas nie będzie
Przyjdą dobre dni, Nas nie będzie w nich.
Czy usłyszysz ofiar głos?
Niemcy ludziom zgotowali ten los. Niemcy ludziom zgotowali ten los. Dzień za dniem tutaj trwam, numer mam, wybór znam, skok na druty lepszy niż gaz. Trudno spać, gdy we śnie cyklon besnuje się, na bezdechu zaklinam czas. Herrenvolk skrzypi but, oczy zimne jak lód, w dłoni page, co skórę tnie. Boję się, spuszczam wzrok, a on z bliska o krok patrzy, jakby nie widział mnie.
Raz, dwa,
Bohaterów! Cześć i chwała! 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 Bohaterów!
Niemcy ludziom zgotowali
Dziękuję wam, kochani. Jedziemy, jedziemy na Chemików cztery, kochani.
Brud i chłód, krzyk i chłód, szczęścia głód, może cud, że przeżyłem, powracam tu.
Tam możemy robić, tam nikogo nie ma.
Z roku na rok raz mniej, goń tą ścianą, a w niej drzemie koszmar z mojego snu.
Tak? Chemików cztery, Chemików cztery. pięć przecinek siedem kilometrów.
Słyszę znów syren ryk, dzieci płacz, matek krzyk, czarno twarz, serce mi rwie.
Monowic, pomnik Monowic. Pomnik Monowic, Chemików cztery.
Witam.
Dłonie w piętach
Witam.
Witam, witam.
nasz dom, bo tu stos, stos i ten głos, co ocalił mnie.
No to pięć, no to pięć. No bo, no, no tam jest pomnik, tam jest pomnik. Dajcie pomnik.
Witam, witam.
No.
Powtarzałam
Ile macie masz coś czy coś? Na Chemików pięć, pomnik Monowitz.
Powtarzałem się,
Puśćcie panie, puśćcie panie.
ale budzę się.
E, e, Chemików pięć. Tam jest ten pomnik Monowitz. I tam będziemy mogli mówić. E, Oświęcim, tak. pięć przecinek siedem kilometrów stąd. pięć przecinek siedem kilometrów to jest kilometr od, tak, to jest kilometr od tego, co tam. No. Jak macie kogoś wziąć miejsce czy coś.
No nie, nie.
No to ja tam. Miejsca będzie mieć. O?
No tak nie.
Nie, my właśnie szukamy.
Ej, panie!
A jeszcze nie ma. A jeszcze nie ma wilka.
Witam, witam, witam.
No, cześć, cześć, cześć.
Jak tam? Wszystko dobrze, dobrze dojechaliście?
Jakoś tam, no, przyleciało, przyleciało.
A, a tu dużo was z Warszawy przyjechało?
Sławek, Sławek prowadzi, strasznie.
Tak, tak, dobry, witam, witam.
Tak.
Gdzie on jest? Dużo was z Warszawy przyjechało.
E, znaczy jest trochę, tylko mi przyjechać zepsuło.
A Jadwiga nie przyjechała, nie? Sokołowska. Nie, nie przyjechała Jadwiga Sokołowska.
Nie.
No jak się lepiej czujesz?
To co robimy?
Choroba, bo nie była na tym marszu też nie?
Może się zjawią tam.
A, a potem do Zapakuję was do pieniędzy.
Nie ma, nie ma.
Dobrze.
piętnasta czterdzieści pięć.
Dojdziemy, prowadź gdzieś tam.
Nie, na chemików to jest e, tam pomnik. Chcemy składać. Aha. No to nie wiem, to Krzysiu zaraz. No tak, tak, tak. No, piętnasta czterdzieści pięć mamy, mamy wejść.
Nie najlepiej.
Zostaniemy, zostaniemy, bo to jest tak, że na piętnasta czterdzieści pięć tu.
piętnasta czterdzieści pięć w, w tym, do muzeum.
Więc oni tu idą i wracają. Więc my, kto chce, to pójdzie, kto
I to i wracają. No ale to było
piętnasta
nie chce, to
chyba pierwotne miejsce spotkania tam.
czterdzieści pięć. No to ja nie wiem.
No bo my najpierw przyjechaliśmy tam. Przyjechaliśmy stamtąd.
Tak, ktoś mówi, że to pod tyle się zmieniło i tyle.
Tak.
My już tam nie będziemy wracać, no bo po co?
No to nie wiem, to Krzysiek tak jakoś tam zarządził.
Czyli nie wiem, czyli
No zostaniemy i poczekamy do tej piętnastej.
Na tym akademiku to co tam jest? To jest ten, ten pomnik.
tam jest pomnik.
Taki mały, mały mini parking.
Aha.
Ale już informacja była, że policja tam stoi, no taki, taki mały parking jest pod blokiem i jeden, jeden radiowóz tam
Nie, no tak, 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 wiem, wiem.
Jeden radiowóz.
stoi.
Tutaj jest więcej.
A naprzeciwko jest parking też.
Ale dobrze, ale
Także ten.
co tu dobrze zrobić? Nie, nie będziemy się, zostaniemy, tylko czekamy do piętnastej czterdzieści pięć i razem
To co, to mi... To my pojedziemy na na chemik.
To mamy bardzo dużo czasu.
Chyba tam, no chyba tak, bo zobaczymy.
samochodem, tak.
Pewnie po samochód poszedł.
A my najwyżej co zjemy czy coś
Także na razie przerywamy pierwszą część.
Zdążył
Dziękuję za oglądalność.
piętnasta szesnaście.
Nie no, Krzysiu tak jakoś tam szybko, szybko.
A nie lepiej gdzieś tu się spotkać, pogadać.
Proszę poczekać do wznowienia
Ale tam trzeba było, jak byliście tam, to trzeba było troszkę ten tego, potem tutaj i
nowej relacji.
A teraz jedziemy tam dalej.
dopiero, dopiero do obozu. Bo co do obozu na piętnastą czterdzieści pięć, no to
Ale widzisz.